Poranne pytania w sobotę. Kłania się Wojciech Jermakow. Dzień dobry. Naszym gościem jest prezes hotelu Anders, dyrektor turnieju Beach Pro Tour Stare Jabłonki Tomasz Dowgiałło. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam Państwa.
Według badań GUS w ciągu roku odwiedza nas 1 200 000 turystów, ale to są badania mierzące obłożenie w hotelach określonej kategorii. Mamy też badania sieci Orange na podstawie logowań telefonów komórkowych i tu mamy zupełnie inne dane. 4,5 miliona turystów tylko w wakacje od maja do września. Która liczba jest bliższa prawdzie?
No myślę, że zdecydowanie ta druga, bo w tej chwili mamy na Warmii Mazurach bardzo zróżnicowaną bazę i faktycznie policzenie tych wszystkich gości, którzy mieszkają w tych niżej czy nieskategoryzowanych obiektach jest bardzo dużo. Zresztą ustawa, która w tej chwili proceduje Ministerstwo Turystyki, chcąca policzyć tych wszystkich gości, myślę, że będzie gotowa do końca tego roku. Ale zdecydowanie uważam, że to jest ta druga wartość, bo nawet myśląc tylko o naszym obiekcie, który przyjmuje około 60 tysięcy gości rocznie, no to widać, że to jakby takich hoteli jak my jest dużo więcej jednak, także ta liczba 1 200 000 byłaby zdecydowanie krzywdząca.
Zdecydowanie zasięg sieci telefonii komórkowej, dane, które zbieramy, metadane za pośrednictwem różnych social mediów, pozwalają nam zebrać mnóstwo danych, sprofilować turystę. Czy wy jako branża, jako organizatorzy wiecie, kto do nas przyjeżdża, w jakim wieku, o której chodzi spać i jaką muzykę lubi?
Te metadane na pewno są pomocne i przez wielu są używane, natomiast myślę, że nic nie zastąpi doświadczenia hotelarzy czy organizatorów turystyki. Nawet ci, którzy wchodzą na rynek, chętnie przystępują do organizacji, gdzie są ludzie, którzy zjedli zęby, już można powiedzieć, na turystyce. I myślę, że to jest taka największa wiedza, czyli to doświadczenie, które wynika z własnych działalności, ale też ze spotkań, które i tych zrzeszeń, których większość nas jest. Natomiast oczywiście warto wiedzieć o tych naszych gościach jak najwięcej. Warto wiedzieć, jak zmienia się ten gość, bo on po co innego przyjeżdżał kilka, kilkanaście lat temu, po co innego przyjeżdża teraz. Więc warto się tego gościa na pewno uczyć. My jakiś czas temu postanowiliśmy, znaczy przyglądając się tym gościom, doszliśmy do wniosku, że często goście chcą odpocząć, ale nie wiedzą, jak to zrobić. I uznaliśmy, że trzeba im pomóc w tym, tak? Jednym z takich naszych pomysłów był pomysłownik właśnie, czyli taki gotowy scenariusz na odpoczynek tego gościa. I myślę, że Że takich pomysłów nam trzeba, żeby pokazywać to, co mamy tutaj w regionie najfajniejszego, żeby ten gość, który okej, przyjedzie, ale żeby do nas wracał i żeby do nas wracał, no trzeba mu coś dać więcej niż tylko pokój, jedzenie i jezioro.
I jezioro.
Trzeba pokazać mu, co z tym wszystkim można zrobić.
No to czego chce ten gość? Spokoju, pokoju, ciszy i jakiegoś wątku kulturowego? Czy dyskoteki, skutery wodne, kłady i impreza do rana?
Myślę, że gość chce różnych rzeczy i my to wszystko mamy. W różnych regionach możemy zastać coś innego, bo krzywdzące by było powiedzieć, że chce tylko ciszy i spokoju, bo jakby wierzę, że mamy różne potrzeby i w różnym czasie mamy te potrzeby, bo dzisiaj przyjeżdżając na plażę w Starych Jabłonkach mamy ogromny event dla grupy, która no nie będzie cicha. Natomiast już w weekend mamy gości, którzy przyjeżdżają tutaj odpoczywać i szukają tego spokoju. Dlatego różne regiony mają do zaproponowania coś charakterystycznego, coś swojego. I to jest fajne w Warmii i Mazurach, że każdy znajdzie to. Tylko jakby trzeba tą ofertę odpowiednio pokazać, przedstawić, sprofilować się. Pewnie nie można mieć wszystkich gości i to jest jakby też myślę, że ważne, że trzeba trochę być jakimś, tak? Trzeba się pokazać z konkretną ofertą do konkretnych gości i nic gorszego jak próba dotarcia do wszystkich.
A nasz turysta, taki statystyczny, który przyjeżdża, zwraca uwagę na kontekst kulturowy, na architekturę, rażą go banery i na przykład jak przejeżdża przez Uktę na Mazurach i widzi każdy budynek prawie przykryty płachtą reklamującą spływy kajakowe. Jego to razi, czy po prostu się przyzwyczaił, bo tak wygląda też Zakopane, że jest całe zastawione reklamami?
Ja pamiętam Uktę jeszcze sprzed kilkunastu lat, jak tych banerów nie było i ona mi się zdecydowanie bardziej podobała i myślę, że docierać trzeba, ale nie w ten sposób. Ja jestem zdecydowanym przeciwnikiem jakby zaśmiecania tych naszych terenów i myślę, że ten gość, który przyjeżdża tutaj na Warmię Mazury, też jest coraz bardziej świadomy i też zaczyna mu to przeszkadzać, tak jak i w Zakopanem, tak jak i na Warmii Mazurach i myślę, że tutaj potrzebne jest rozwiązanie, które raz na jakiś czas skończy z tym zaśmiecaniem.
Tydzień temu rozmawiałem na ten temat z burmistrzem Mikołajek. On mówił, no my jako samorząd tam, gdzie możemy, to się staramy, ale to sami organizatorzy, właściciele lokali, firm chcą, bo mówią, że klient nie trafi. No to teraz pytam właściciela firmy i przedstawiciela branży. W czasach Google'a, internetu i aplikacji nie trafi, jak nie będzie miał baneru?
No więc jakby oczywiście jakby te znaki kierunkowe są potrzebne, natomiast one nie muszą krzyczeć za każdego drzewa, No, bo za chwilę, że tak powiem, nie będziemy widzieli tego lasu za tych banerów. Więc są potrzebne, ale kierunkowe. Zdecydowanie zgadzam się, że w obecnych czasach każdy właściwie ma telefon, każdy właściwie ma Google Maps, trafi bez problemu, a sposoby na promowanie myślę, że są w tej chwili już inne.
Przejrzałem oferty na popularnym portalu rezerwacyjnym i wpisałem sobie tydzień w lipcu od soboty do soboty, dwójka dorosłych, jedno dziecko w naszym regionie. Najtańsze oferty 1200-1500 zł za pokój w agroturystyce bez wyżywienia, najdroższe za pokój też bez wyżywienia w hotelach kilkugwiazdkowych 18-19 tysięcy. Jak wcelujemy w środek jakieś 7, 8, 9 tysięcy, to nam wyjdzie taka przeciętna oferta w naszym regionie?
Myślę, że tak. Myślę, że to jest taki faktycznie środek. Fajna jest ta różnorodność, że można faktycznie odpocząć nie za drogo. Wszystko zależy od naszych oczekiwań, bo naprawdę ta baza nawet agroturystyczna jest już często na bardzo fajnym, wysokim poziomie. To nie jest to już to, co było kiedyś, że to jest jakaś, prawda, lepianka i rozpadające się meble. W tej chwili naprawdę spotykamy się, ja się spotykam, nawet będąc na Mazurach Zachodnich, zrzeszamy tam w tej lokalnej organizacji turystycznej mnóstwo agroturystycznych właśnie przedsiębiorstw, gdzie naprawdę ten poziom czasami jest wyższy niż hotelu czterogwiazdkowego i te ceny tam są umiarkowane i to jest fajne. Można wypożyczyć tańszego houseboata, droższego houseboata i popływać nim. Więc myślę, że każdy znajdzie coś tutaj dla siebie. Fakt jest taki, że po pandemii Mazury nie stały się trochę, według mnie nawet za drogie. Odbiło się to kilka lat temu taką czkawką, że te firmy, te obiekty, które trochę przesadziły z tą ceną, bo był popyt na początku, teraz znaczy później miały taki moment takiej czkawki, że trochę za drogo, więc, ale teraz myślę, że to się trochę już jakby unormowało i faktycznie jesteśmy konkurencyjni.
Imprezy sportowe. Za nami Rajd Polski w Mikołajkach, przed nami choćby Beach Pro Tour Stare Jabłonki. To jest jednorazowy strzał i ten turysta kibic wyjeżdża 5 minut po zakończeniu imprezy, czy on przyjeżdża wcześniej, zostanie albo wróci za 2 tygodnie, bo mu się spodobało? Tak szczerze.
Czy szczerze, to jest, te imprezy sportowe chyba trzeba tak szerzej trochę rozpatrywać, bo jedno to jest to, o czym pan redaktor mówi, że to jest przyjazd tych gości i w zależności od wielkości imprezy, ilości zawodników, podróżujących z nimi teamów, rodzin. To są ci goście, którzy realnie są w tej chwili i oni faktycznie przyjeżdżają na chwilę, ci kibice też przyjeżdżają na chwilę. Często wracają, ja widzę to po nas, że faktycznie, szczerze mówiąc, oni wracają, natomiast pewnie nie jest to jakiś ogromny procent, natomiast to, co te imprezy niosą za sobą, to jest jeszcze ogromna promocja regionu. Tak jak w przypadku siatkówki plażowej, przed każdą rozpoczętą transmisją jest wizytówka regionu, jest 30-sekundowy spot, który pokazuje piękno tego regionu. To jest promowane w 30 krajach na całym świecie, które transmitują ten turniej, więc myślę, że to jest ta główna wartość, która powoduje, że później nie tylko do Starych Jabłonek, nie tylko do Mikołajek ci goście wracają, przyjeżdżają tutaj i myślę, że ta promocja przez ciekawe imprezy sportowe, które są takie zgodne z tożsamością naszego regionu, pokazują jego walory takie i przyrodnicze, i możliwości aktywnego wypoczynku, mają jak największy sens.
To teraz w kilku słowach o rozpoczynającym się za kilka dni Beach Pro Tour Stare Jabłonki. To jest impreza, na której oglądamy sport tylko, czy jest coś więcej? Dla tych, którzy nie są fanami siatkówki, znajdą tam coś dla siebie?
No, ja zawsze mówię, że ten sport jest bardzo ważny w tej imprezie, <laughs> bo to jednak Puchar Świata w siatkówce plażowej. Natomiast my już od wielu lat przyzwyczajamy naszych kibiców, że tam się nie da nudzić i że faktycznie to jest taki piknik, na którym okej, sportowo pooglądamy w fajnych warunkach super sport z fajną oprawą muzyczną na tym 3000 stadionie w tym roku. Natomiast oprócz tego dobrze zjemy, jesteśmy nad jeziorem, możemy popływać i w jeziorze, i sprzętem wodnym, i posłuchać dobrej muzyki na plaży, więc dzieci będą miały co robić, więc jest to takie połączenie fajnie spędzonej soboty, niedzieli, piątku, rodzinnie, spokojnie, bezpiecznie, miejmy nadzieję w dobrej pogodzie.
Zapraszamy, no i przy wielkich emocjach sportowych. Tomasz Dowgiałło, prezes hotelu Anders, dyrektor turnieju Beach Pro Tour Stare Jabłonki, był gościem porannych pytań. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.